Robimy intro. Najpierw musimy wejść w Minecrafta. Hmm. Wybierając daną postać. Wybieramy jakąś postać. I ja tygrysa. Mm. Więc no. Wybieramy. Robimy jej screenshota. Ok. I mamy już, przechodzimy do Background Eraser. Mm, tutaj mamy. Tworzymy nowy projekt i wycinamy. I wycinamy. O, tak. <clears throat> Bierzemy Magic i wycinamy. Tego już wam nie muszę pokazywać. Wycinamy tak, aby gdzieś tak tygrys miał. Robimy tak jak ja. I robimy poprawki. Dobra. Zapisujemy. I idziemy do Ibis Paint. A i wybieramy jakiś obraz z Google lub, e, lub, <clears throat> lub e, wybieramy. Wybieram sobie to z któregoś takiego. No i wybieramy, które to nam się podoba. Ja biorę to. Bierzemy fistaszek i wybieramy nasze zdjęcie. Robimy je gdzieś tak po tym. O tu. Teraz wciskamy Ctrl i bierzemy tak jakby spagi. Odblokowujemy wszystkie i bierzemy taki pędzel jak <clears throat> hair i bierzemy to na czterdzieści dziewięć i po prostu smarowujemy jak ładnie. Gdy już to zrobiliśmy, bierzemy po prostu tak na czarno i poprawiamy łaski. Takie ładne kolory lawendowe oczu. Bierzemy. No i robimy po swojemu oczy. Jak tam się robimy.
Poprawiamy też e, smugi na tygrysie. Robimy teraz cieniowanie. Dobrze, zrobiliśmy wszystko. <clears throat> Robię napis. Dobra, mamy. Ja robię to napis teraz. Kurna. I wybieramy jako Save as Transfer P N G. Bierzemy w e, A M. Bierzemy tu. Dajemy nasze zdjęcie.
Dziękuję, zadanie zrobiłem.
Dodajmy efekt jak Dajemy efekt jak box blur. Tak. Robimy i piszemy to co ja. Powiększamy. Nie, nie, sorry, robimy tak jak ja, teraz.
Masz syropek.
Bierzemy na wyraźny kolor. Bierzemy na napis, bierzemy efekt. Auto shake. <clears throat> Dodajemy tę samą warstwę, ale ten sam obrazek. Do tego dodajemy efekt swing, tiles oraz <clears throat> swing, tiles oraz <clears throat> kurde, to tak, oscillate, swing i tiles. Przeciągamy kreseczki na tyle, jak chcemy. Tak. I w paste. Dobra. Dobra, tak. Dodajemy teraz swing. Przesuwamy kreski i gotowo. No i dajemy tiles. Wiecie co, za bardzo mi się chwieje, więc jednak to odejmę. <clears throat> I bierzemy tylko to. Dwa. Możemy dodać jakieś kwiatki czy coś. Do obrazka. Tak, wiecie, zjawy. Dodajemy do tego, <clears throat> możemy dodać do tego efekt Auto Shake albo Random Display. Ja dodam Random Display. <clears throat> Robię tak, że przesuwało się bardziej do niku. Robimy gdzieś tak na tak. No i tak. Zobaczmy, czy działa. Bo mi się to chyba... Kurde. <clears throat> To nie ten efekt, sorry. Wkręciłem was w błąd. Efekt do tego Auto Shake.
Bo to tak było. Kurde. Sorry. Okej. Ważne, że mamy... Zapisało się wszystko. Okej. <clears throat> Okay. No i dodajemy gwiazdkę. Jak chcemy. Taka. Dodajemy dalej efekty. Możemy już inne na przykład, ale znowu transfer. Na przykład spin. Spin bierzemy R D B. O, takie coś. <clears throat> Chyba się zagadał. Dobra. Teraz bierzemy tak. <clears throat> No i zapisujemy tak. Bierzemy na wideo i eksport. I czekamy. Gdy nam się już zapisze, bierzemy ikonkę save. Save to gallery i możemy go przesłać, gdzie chcemy już. Bye!